Nazywam się Paulina Eliasz, zajmuję się makijażem permanentnym od 3 lat. Pracowałam na różnych urządzeniach, na różnych pigmentach. Zdecydowałam się na markę Long-Time-Liner, ponieważ uważam, że przynosi najlepsze pożądane rezultaty. Drogie Panie, zapraszam na makijaż permanentny do moich gabinetów, które znajdują się na Śląsku, Dolnym Śląsku oraz do zapoznania się z moimi pracami, które dostępne są na stronie Facebook Art Permanent Makeup Paula Eliasz.